Mu swoje życie. Ja jestem tutaj po to, żeby opowiedzieć wam, że Bóg jest na wyciągnięcie ręki. Że Bóg, Jezus Chrystus, jest na wyciągnięcie dla każdego człowieka. I nie jest to Bóg, który jest na obrazku w kościele. Nie jest to Bóg, który jest gdzieś przybity do krzyża i został tam od 2000 lat. Jest to żywy Bóg. Jest to żywy, potężny Bóg, który chce działać w twoim życiu. Nie chce, żebyś żył od 10 do 10. Nie chce, żeby choroby mamrotały twoim życiem. Żebyś non-stop chodził do lekarza. Żebyś był kierowany i swoje decyzje kierował z perspektywy tego, jak choroba ci dyktuje. Nie chcę, żeby żadne zaburzenie emocjonalne, czy to nawet depresja, czy to nawet jakiekolwiek nałogi dyktowały ci warunki w twoim życiu, ponieważ została ci dana wolna wola. Każdemu człowiekowi została dana wolna wola, a Bóg nie jest chamem. On jest miłością i On jest dla każdego z nas. Na wyciągnięcie ręki poprzez akt decyzji. Być może tak jak ja, przez kilkanaście, kilkadziesiąt lat chodziłeś do kościółka, do jakiegokolwiek, nie ma znaczenia do jakiego. Nie mówię o katolickim, nie mówię o protestanckim, nieważne do jakiej religii, ale chodziłeś i być może tak jak ja, myślałeś, że służysz Bogu, myślałeś, że jesteś blisko Boga, że zrobisz coś dla Niego, żeby, kurczę, jakoś Go przemóc. Być może modlisz się wieczorami: Boże, nie mam na wypłaty, nie mam na czynsz, nie mam na różne inne rzeczy. I wołasz do tego Boga, żeby coś zrobił w tym twoim życiu. Być może starasz się Go jakoś udobruchać. Chcę ci powiedzieć, że Jezus Chrystus udobruchał już Boga Ojca. Jezus Chrystus zapłacił cenę za każde dobrodziejstwo Boga. Jezus Chrystus zapłacił cenę za każdy grzech. Za każdy grzech. Czy to wspaniały, czy ten najgorszy, czy ten taki, jak to się mówi, lekki, czy ciężki, bo nie ma grzechu, który by był lekki ani ciężki. Grzechem jest oddzielenie się od Stwórcy. Masturbacja, kłamanie, molestowanie, manipulacje, to wszystko jest wynikiem grzechu, ale to nie jest samo w sobie grzechem. Grzechem jest niezłączenie się ze Stwórcą, ponieważ Słowo Boże mówi, że każdy człowiek jest na ziemi i rodzi się i brak mu chwały Bożej. Każdy człowiek tutaj jest brukany grzechem, bo każdy człowiek szuka akceptacji wśród tego świata. Sam sobie odpowiedz na pytanie, czy twoje życie nie jest podyktowane szukaniem akceptacji? Czy czasem to, co robisz, tak w głębi, u fundamentu, nie jest zbrukane tym, że potrzebujesz uzyskać choćby nawet od żony, choćby nawet od dziecka, Potrzebujesz, masz głęboką chęć bycia potrzebnym. Żeby ktoś powiedział dobre słowo. Żeby ktoś powiedział ci, że jesteś ważny. A już nie powiem, żeby twój ojciec rodzony powiedział ci, że jest z ciebie dumny. Ilu mężczyzn słyszało w tym kraju, że ojciec jest z nich dumny. A ja chcę ci powiedzieć, że ojciec w niebie jest dumny, że jest dumny, że jest dumny ze swoich dzieci. I każdy z nas na wyciągnięcie ręki, aktem jednej decyzji, bez życia chrześcijańskiego, religijnego, bez spełniania sakramentów, bez żadnych uczynków dla Boga, może być dzieckiem Boga, odwracając się od tych pożądliwości, które mówi ten świat. Świat ci będzie trąbił, że potrzebujesz mieć kupę pieniędzy, żeby być kimś. Świat ci będzie trąbił, że potrzebujesz robić coś niesamowitego, żeby być kimś. A Bóg chce nadać ci wartość, wartość samego Boga, ponieważ On powiedział, że kto złączy się ze mną, nabędzie wartości mojej i będzie ze mną wieczerzał i będzie moim synem, jak Jezus Chrystus. Chcę wam powiedzieć, że to jest prawda, o której wam nie powiedzą w kościele często. To jest prawda, że ten, kto się łączy z Bogiem, staje się jedno z Nim i staje się w oczach Boga świętym, jedną ofiarą Jezusa Chrystusa 2000 lat temu na krzyżu. Nie przez spowiedź, nie przez sakramenty, nie przez uczynki, nie przez pielgrzymki. Jedna ofiara, jeden akt wiary, jeden Bóg, nie wykrzywiony przez religię, jest na wyciągnięcie ręki każdego z nas. Ja przez 26 lat usługiwałem w kościele katolickim, czytałem pismo z ambony, byłem tym, który 3 razy w tygodniu na nabożeństwa, 3 razy do roku na pielgrzymki, miał iść do seminarium, byłem w seminarium, miałem być księdzem, ale zdałem sobie sprawę z tego w pewnym momencie, że ja Boga, o którym czytam, o którym mi mówią, w żaden sposób nie doświadczam, że moje życie, ciągle mi brakuje pieniędzy, jestem chory na alergie skórne, na alergie pokarmowe i ciągle mam braki. I mówi się o tym wspaniałym Bogu, który nosił choroby, bo Jezus Chrystus poniósł każdą chorobę, jak powiada Pismo, każdą po to, żeby ona już więcej nie panowała nad ludźmi. I to, że masz chorobę, znaczy, że uwierzyłeś w jej fakt w twoim życiu. Ale wracając do meritum, ja myślałem, że ten Bóg, o którym mi mówią, zdałem sobie sprawę z tego, że w ogóle nie doświadczam go w swoim życiu. No bo przecież księża mi mówią tak, wspaniały, wspaniały, wszechmocny Bóg. Rodzice mi mówią, wspaniały, wszechmocny Bóg. W rodzinie katolickiej jakbyś się wychowywał, to że od małego dziecka masz trąbione, że Bóg jest wspaniały, że trzeba się modlić, trzeba chodzić do kościółka, że trzeba to wszystko robić, żeby uzyskać akceptację od Boga. A ja chcę ci powiedzieć, że nie jesteś w stanie uzyskać akceptacji od Boga inaczej, jak tylko i wyłącznie uznanie, poprzez uznanie, że w sumie twoje życie Bez Niego jest niczym i zszedłem swoimi decyzjami na skraj bankructwa, nieważne jakiego, czy to mentalnego, czy to psychicznego, czy to fizycznego, czy to w ogóle materialnego. To nie ma znaczenia. Ja sobie zdałem sprawę, że jestem bankrutem i że potrzebuję Boga, nie takiego, jakiego mi sprzedają w kościele, nie takiego, jakiego mi sprzedają w telewizji, nie takiego, jakiego mi sprzedają na YouTubie, w internecie, ale takiego, który jest w stanie uratować mnie w moim życiu, który jest w stanie uratować to, że jestem w głębokich długach, że nie mogę wyjść na dwór, ponieważ słońce powodowało to, że na mojej skórze wyskakiwały bąble oparzeniowe, bo nie tolerowała moja skóra, mój układ odpornościowy nie tolerował słońca. Jak ja mam żyć? I ja jestem tym, który służy Tobie. Boże, powiedz, co jest nie tak. I prawda była taka, że kiedy wziąłem pismo do ręki, to przeczytałem, że On jest zupełnie inny, zupełnie inny niż ten, jak nam mówią o Nim w kościele. Że On jest zupełnie inny niż ten, jak nam mówią ludzie, ponieważ Bóg chce mieć indywidualną relację z tobą, z każdym z was. Bóg chce mieć indywidualną relację, jak mąż z żoną, jak ojciec z synem. Chce mieć indywidualną relację z każdym z was i On chce być w twoim problemie twojego życia. On nie chce zbawiać świata, bo On to już zrobił, ale On chce być w twoich problemach twojego życia. On chce, żebyś przyszedł do Niego już na zawsze, ostatecznie z Nim wieczerzał, bo kto raz się staje z Bogiem jedno, kto raz Go przyjmuje już na zawsze i nikt, ani życie, ani śmierć, ani aniołowie, jak mówi święty Paweł, nie jest w stanie cię odłączyć. Żaden zły uczynek, choćbyś przyjął Boga do swojego serca, zamordował człowieka, nic nie jest w stanie cię odłączyć od Boga, ponieważ Ojciec, choćby nawet mój syn, który jest, teraz go nie widzę, ale jest tam, zrobił mi jakąś straszną rzecz, on dalej jest moim synem i już nigdy więcej nie przestanie nim być. Ciągle będę go tak samo kochał i nic nie zmieni tego stanu. Taki sam jest Bóg. On jest taki, że On przychodzi do ciebie i nic w twoim życiu nie jest w stanie zmienić Jego relacji z tobą. Ale kochani, to jest na wyciągnięcie ręki. To jest na wyciągnięcie ręki, ponieważ Jezus Chrystus powiedział, kto uwierzy w taką właśnie, o której ja mówię teraz, miłość Boga do człowieka, kto w to uwierzy, ten będzie miał życie wieczne. Kto uwierzy w to, że potrzebuje Ojca do swojego życia, bo w swoim życiu podejmowałem takie decyzje, jakbym tego Ojca nigdy nie miał. Ja wam jeszcze powiem, że ja przez całe swoje życie miałem Ojca tutaj na tej ziemi. Mam go dalej, tylko że On nigdy nie był w moim życiu. On ciągle pracował, ciągle go nie było. I pomimo to, że tak jak wpojono mu, starał się o mnie, to go nie było. I prawda jest taka, że nie ma człowiek brać skądś przykładu, a Jezus Chrystus przyszedł po to, żebyś brał z Niego przykład i żebyś wiódł zwycięskie życie. No bo patrz, jeżeli nie masz ojca, budujesz swój dom, tak? I coś ci się spierniczy w domu, co zrobisz?
Co zrobisz, skoro nie wiesz, jak wiertarkę trzymać? Co zrobisz, skoro nie wiesz, jak młotek? Jak już tak mówię, zaokrąglając i abstrahując. Co zrobisz, jak się na niczym nie znasz jako mężczyzna, skoro nie miałeś ojca? I tak jest na tej ziemi. Ludzie chcą budować swoje królestwa, swoje domy, na niczym się nie znają. I trapią ich choroby, trapią ich depresje i trapią ich różne rzeczy w życiu, które doprowadzają ich do rzeczy, że podejmują decyzje, których nigdy w życiu nie chcieliby podejmować. Wielu ludzi idzie na kopalnię, bo nie ma pieniędzy, a prawda jest taka, że nigdy w życiu nie chcieliby tam pójść. Wielu ludzi chodzi do lekarzy, wydaje masę pieniędzy na to, a prawda jest taka, że nigdy, nigdy nie chce im się iść do tych lekarzy i mówią, że to jest głupota, ale muszą chodzić. Chcę wam dzisiaj powiedzieć, że nie musicie. Ja przez 10 lat pracowałem na kopalni, poznałem Boga, przestałem pracować na kopalni. I to nie dlatego, że jestem leniem, mam swój biznes i nieważne, On mi błogosławi. Ja przez 20 lat miałem alergie pokarmowe i chodziłem do lekarzy i żaden mi nie dał rady pomóc. Żadnym sposobem. Te alergie nie były wyleczane przez ówczesną medycynę, ale On mi pomógł. On, do którego się zwróciłem, On mi pomógł. Odjął choroby całkowicie. Ale najpiękniejsze jest to, że jestem złączony z Ojcem. Że jestem złączony z Ojcem. Z Ojcem, który jest twórcą każdego z nas. I to jest na wyciągnięcie ręki, żebyś znowu siedziała na kolanie tatusia i on, żeby cię głaskał i żeby ci pokazywał, jak wygląda pełne błogosławieństwo w jego objęciach. Ja żyję teraz tak. Święty Duch zamieszkał we mnie i jestem tutaj po to, żeby właśnie opowiadać wam o pełnej akceptacji, pełnej miłości dla każdego, który wierzy. Bo kochani, te rzeczy, w które my wierzymy teraz, te rzeczy, które nas sprowadzają na dno, to są rzeczy, które kiedy kopniemy w kalendarz i skończy się ten nasz świat ówczesny, dla jednego to będzie za 3 dni, dla kogoś innego za 50 lat. Sąd będzie polegał na tym, że ludzie będą rozliczani z tego, co uwierzyli. Jeśli wierzysz w dobre uczynki i złe, to zostaniesz wedle tego rozliczony. Ale pamiętaj, że wchodzą do nieba, czy są w objęciach Ojca tylko ci, którzy mają rangę świętego. A jeśli już źle pomyślałeś, to już grzeszysz, bo taki pułap postawił Jezus. Nie musisz spełniać uczynków, nie musisz być niewolnikiem uczynków, ani dobrych, ani złych. Możesz przyjąć uniewinnienie Boga Ojca do twojego życia. Raz na zawsze stać się Jego dzieckiem i będziesz wiedział, że tu na ziemi, choćbyś kopnął dzisiaj w kalendarz, choćbyś umarł, jesteś już człowiekiem wieczności. I mimo to, że twoje ciało umiera, ty nigdy więcej nie umrzesz i nigdy nie staniesz na sąd Boży, ponieważ dzieci Ojciec nie sądzi. Karci, ale nie sądzi. Ku potępieniu.
Jak ktoś nie wierzy w Boga, to jest buntownikiem w swoim sercu, bo prawda jest taka, że kiedyś w swoim życiu był taki moment krytyczny, który już człowiek nie mógł wytrzymać i zawołał do Boga: Boże, pomóż. Ale miał w głowie pomysł taki, jak mu ten Bóg ma pomóc. A Bóg nie jest taki pod dyktando człowieka, żeby pomagać jak ty sobie, czy jak sobie człowiek wymyśla. Bóg pomaga na różne sposoby w danym aspekcie. I wtedy sobie człowiek myśli, Boga nie ma, bo mi nie pomógł. Prawda jest taka, że nigdy cię nie zainteresował Bóg, żebyś wiedział i wiedziała, jak On działa. I dlatego pomyślałeś sobie, Boga nie ma, bo mi nie pomógł. Nieprawda. Nawet nie byłeś otwarty na to, żeby Bóg ci pomógł według swojej mocy, ale według twoich wymyśleń. Kochani, Słowo Boże jest żywe i ono będzie sądzić każdego z nas. To, co mówię, usłyszycie przy końcu swoich dni. Ja jestem tutaj tylko po to, żeby powiedzieć, że miłość Ojca jest na wyciągnięcie ręki. I każdy, kto zostaje napełniony Duchem Świętym, jest przypieczętowany życiem wiecznym. Jeśli chcesz zostać uzdrowiony tak jak ja, bo mi na kopalni 3 dyski w kręgosłupie wypadły. Zostałem uzdrowiony. Masz alergię, zostałem uzdrowiony. Masz problemy z depresją, ja zostałem uzdrowiony. I tak jak Jezus mówił, jeśli kto jest chory, niech przyjdzie, nakładajcie ręce, będą zdrowi. Ja tak zostałem uzdrowiony. Jeśli jesteś i chcesz, przyjdź, pomodlę się o ciebie. Ale to nie ma znaczenia, bo znaczenie ma dzisiaj to, że miłość Boga jest niezasłużona. Miłość Boga jest dla każdego, bez względu na jego sytuację życiową, na wyciągnięcie ręki. I akt jednej decyzji powoduje to, że już nigdy więcej nie będziesz oderwany od Ojca. Bo szatan jest pokonany. Wszystkie dzieła diabelskie. Szatan stracił władzę nad człowiekiem przez Jezusa Chrystusa. I możesz zostać wyrwany z jego kajdan. Jednym aktem decyzji. Dziękuję, kochani, żeście mnie wysłuchali. Dziękuję, że mam w ogóle możliwość tutaj mówić. I zapraszam was do słuchania być może mojej żony, być może mojego przyjaciela, jednego, drugiego. Jeśli ktoś potrzebuje rozmowy, jeśli ktoś chce w ogóle porozmawiać, to zapraszam.